Właśnie skończyłem odkurzać klatkę schodową i zobaczę, co jest w odkurzacie, w odkurzaczu, bo zacząłem testować darmowe worki do odkurzacza, czyli zrobione z resztek wigofilu. Zobaczmy, jak to wygląda. Najpierw pójdziemy na balkon zobaczyć filtr przed zamontowaniem go. On już, ten odkurzacz jest z rok czasu używany. Obstukałem go i sprężonym powietrzem trochę przeczyściłem. Trochę jest. Zbyt szczelny żygofil nie jest. Można pomyśleć o jakimś grubszym wigofilu. Ale też tragedii nie ma, bo w, w papierowych workach czasem jest dużo więcej, aż się zapychają te, te całe, te, nie wiem jak to się nazywa, ten wachlarz potrafi być cały wypełniony, więc tragedii nie ma. Tu Fu. Trzeba pomyśleć o kupcie, kupnie grubszego wigofilu. Ten to chyba setka jest, albo osiemdziesiątka. Albo zrobić z jakiejś szmaty, byle jakiej. Ale odkurzacz ładnie ciągnie. Dobra, to do śmietnika. I zaraz sobie zrobię drugi i pokażę wam, jak ja to robię. Biorę wymiar na wysokość trzydzieści, trzydzieści pięć centymetrów po obwodzie, ale nie tak do końca. Zostawiam mu jakiś tam margines. siedemdziesiąt niech będzie.
Ale nie, nie będę robił ścinków, zrobię z nowej tkaninki. Nie mam teraz, więc zrobię ze ścinków. Koszt takiego żygofilu to... Yy, ile tam na wysokość? Koszt takiego żygofilu to pięć złotych za metr i mi się wydaje, że się zmieści w takim metrze pięć worków. O, akurat mam ścinek z tego. To wezmę na siedemdziesiąt dziabnę. Drugą siedemdziesiątkę. Teraz to szyję. Prąd sobie włączę. Szyję to byle jak. To nie musi być precyzji w tym wcale.
Dobra, zszyłem sobie. Teraz muszę zrobić dziurkę. A dziurę sobie zrobię na wzór worka papierowego. Na oko też można i rozedrzeć później. O, taki worek papierowy, ale ja tu zrobiłem więcej, bo mam większy odkurzacz. No i tu też są takie zakładki, że ten worek się powiększa, jak się rozłoży. Plus minus na środku. Najwięcej zabawy jest właśnie zrobieniem z tej dziurki. To jest taka upierdliwość. Przynajmniej za pierwszym razem jak robiłem, to miałem z tym problem, żeby nie chciałem zrobić za dużej. Dobra, jest otworek. A, to, a ten worek zahaczyłem na... Czy może nie zahaczyłem? Początku, na początku chciałem wziąć trytytkę, ale wziąłem zwykłe gumki, dwie gumki recepturki i dają radę. Teraz muszę je jakoś wydostać stamtąd. Dobra, odłożę kamerę, bo jedną ręką się da. No i to jest druga zabawa. Na trytytkę było chyba łatwiej. Tak, tak, tutaj naciągam. Tak, się wydostać przez nimi strzelność, to jest może było lepiej. Trytytkę złapać. Ja jeszcze testuję z.
Dobra, złapałem na agrosznurek. Sorry, że nie nakręciłem, ale poszło bardzo szybko. Za pierwszym razem i się trzyma. Teraz to jakoś mniej więcej trzeba rozłożyć. Filtru nawet nie będę czyścił, założę go tak jak jest. Gdzie go tutaj położyłem? No i już jest darmowy. Darmowy worek do odkurzacza. To takie pseudo oszczędności są, ale bardziej chodzi mi o czas, bo jak mi nie mam, to dłużej rypolę się do samochodu niż zrobię taki worek. I tyle.